Początek skitury w okolicach, no dokładnie w Solisku. Pierwszy odcinek, podejście na Malinów.
Nie na Malinów, pełen pod Malinowem.
No ale w okolicy Malinowa, powiedzmy. Na razie drogą. Na szczęście lekko przysypaną śniegiem. Zima w pełni w Szczyrku. Schodzimy z drogi. Idziemy niebieskim szlakiem. Początek wydaje się mocno pod górkę, no ale zobaczymy, co tam dalej będzie. Pierwszy obóz założony na wysokości prawie osiemset metrów. No, dobrze, że nie trzeba tą drogą zjeżdżać z powodu ilości śladów pieszych. Zjazd byłby mordęgą tu. Zima w pełni. Na podejściu na tam okolice Malinowskiej Skały. Wysokość dziewięćset czterdzieści metrów nad poziom morza. Niestety widoczność jest dość umiarkowana. Dochodzimy do skrętu szlaku niebieskiego w prawo. Jeszcze kawałek tam, a potem kawałek w przeciwnym kierunku, taki zakos pełny i dojdziemy na grzbiet, a konkretnie na przełęcz, na przełęcz między Malinowem a Malinowską Skałą. No, trzeba podnieść piętki, bo chyba będzie trochę stromiej teraz. Przełęcz pod Malinowem zdobyta. Całe foki obklejone śniegiem, kurczę. Malinowska Skała, trzydzieści pięć minut. Skrzyczne dwie godziny. A tu mamy więcej ludzi. Chyba jednak tędy szli. Większość szła czerwonym szlakiem. Z przełęczy Salmopolskiej czterdzieści pięć minut.
Rozwidlenie szlaków.
Szansę.
A po coś się tam kładł?
Położył specjalnie, się przewrócił. Kilka wbił, się głęboko wziął i... Nie no, to nie ma sensu, no, kombinować.
Dobra, trzeba czegoś się napić. Co to tu jest w ogóle? Nic tam nie widać na tym napisie. W prawo na Baranią Górę. Pod Malinowską Skałą. Godzina pięćdziesiąt pięć. A tu Malinowska Skała, godzina piętnaście. Malinowska Skała. Zdejmujemy foki. Niech się trochę. tysiąc sto sześćdziesiąt dwa. Skale. Co my tu mamy? Skrzyczny, godzina dwadzieścia. Skrzyczny, Szczyrk Centrum. Malinowska Skała, tysiąc sto pięćdziesiąt. Skała. Na Malinowskiej Skale, nomen omen. No i zjeżdżamy na dół, bez fok. Kopa Skrzyczyńska za nami. Teraz już ostatnia, ostatnia część tej ostatniej prostej. W oczekiwaniu na okienko pogodowe. Tam słońce się, kurczę, czasami przebije, ale rzadko.
Obawiam się, że jednak okienko się nie... A, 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 a. Słoneczko. Ostatnie metry podejścia. No ale trzeba te ostatnie metry podreptać jeszcze. Z trzydzieści metrów w pionie na szczyt. A, a w poziomie to nie wiem, z dwieście, może, może pięćset. Chociaż nie powinno być aż tak dużo. Ciąg dalszy relacji ze szczytu. Małe Skrzyczne. tysiąc dwieście jeden chyba. Gdzie jechać? Zjazd na Halę Skrzyczeńską z Małego Skrzycznego. Połowa za nami, no może nie cała, to jest połączenie nartostrad z Małego Skrzycznego i ze Zbójeckiej Kopy, jeżeli to coś w ogóle można nazwać nartostradą. No a tam trzeba jechać. Widok jak najbardziej dalej umiarkowany. Dobra. piętnaście minut przerwy. Zarządzamy w celu odmarznięcia. Jedziemy teraz się przebijać na Solisko. Ale zbiornik z wodą. O kurczę, a tu kamol na kamolu pewnie będzie. Nie będzie łatwo, trzeba będzie ostrożnie celować między kamienie. Widok na Golgotę, tak zwane Juliany. I zjeżdżamy nartostradą cztery, niebieską. Dobrze. Chyba koniec filmowania, bo potrzebuję dwie ręce.
No. Słońce wyszło na moment. Zaraz zajdzie prawdopodobnie, ale dziura w chmurach się pojawiła i to tak no, dość spora. Autostrady piękne. Rewelacyjnie się jedzie. Jeszcze kawałek został, ale mam nadzieję, że i koniec będzie fajny. Kolejny biwak. Miejsce przynajmniej biwakowe. No, polanie suche. Z tymi autami to tu ciekawie. Bar. Kiedyś to było miejsce, gdzie się... A, no tak, kończył się pierwszy wyciąg, rozpoczynał się kolejny na Halę Skrzyczeńską. No teraz już tego starych, tych starych wyciągów nie ma. Przechodzi tędy kanapa na Halę Skrzyczeńską z Soliska. Tu droga dojazdowa. Co te auta tu robią, to nie wiem. I ostatni fragment zjazdu. Ostatni kawałeczek. Króciutka ścianeczka do zjazdu na Solisko. I tam już widać dolną stację dwóch zresztą wyciągów krzesełkowych. Jeden idący tędy na Halę Skrzyczeńską, a drugi w, w lewo na pośredni. No i prawie koniec jazdy.